Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj będzie znowu wybór kart dla Was z trzech różnych talii. Myślę, że na tym zakończymy ten eksperyment wyboru talii na tym filmie. Tutaj pomieszałam trzy talie, żebyście mieli może większe spektrum wyboru. Wszystkie te talie widzieliście już w poprzednich moich filmach Wybierz kartę, wiadomości od posłańców po, po prawej stronie, karty szamańskie oraz karty wiedzy ziemskiej. Dla przypomnienia powiem, że te karty po lewej stronie, one mają przesłania razem z afirmacjami, razem z roślinami i minerałami. Karty szamańskie, na moim kanale jest przegląd tej talii. Jeśli chcecie zobaczyć, na czym polegają albo jakie obrazki mają te karty szamańskie, to może najpierw przerwijcie ten film bieżący i cofnijcie się do tamtej, do tamtego. Tak w skrócie mówiąc, karty szamańskie mają i zwierzęta mocy, i minerały, i, i inne symbole właściwe dla szamanów, czyli kierunki świata, czakry tam są również i tak dalej. Natomiast karty wiadomości od posłańców mają typowe przesłania, takie powiedzmy motywujące, radzące. Także macie teraz chwilę, aby wybrać kartę dla siebie po lewej stronie, po środku albo po prawej. Ja zaraz te karty odkryję i opowiem Wam, jakie mają przesłania na najbliższe dwa tygodnie dla Was, albo może radę, albo może motywację, coś do przemyślenia, do poprawienia, do przepracowania. To już będzie zależało od Was, jak, jak to sobie będziecie z tym pracować, jak to weźmiecie do siebie. Dobrze, teraz, tak jak mówię, wybierzcie jedną z tych kart, a ja zaraz je wszystkie odkryję. Ok, poza kadrem odkryłam te karty, bo po prostu tak mi jest łatwiej. Jak widzicie, tutaj są trzy różne przesłania, już przybliżam Wam. Osoby, które wybrały po lewej stronie z wiedzy ziemskiej, to jest uleczenie serca, takie ma przesłanie ta karta.
Osoby, które wybrały kartę szamańską, to jest dąb i ma tutaj takie hasła: mężczyzna, północ, słońce i ogień. Oraz osoby, które wybrały wiadomości od posłańców, po prawej stronie przesłanie karty ma poznaj swoją moc, swoją siłę. Ja Wam poczytam zaraz, jakie są przesłania każdej z tej karty, zgodnie z dołączoną książeczką do niej i mam nadzieję, że ta karta, to przesłanie, ta rada pomoże Wam w najbliższych dwóch tygodniach. Dobrze, osoby, które wybrały kartę pierwszą po lewej stronie z tej talii, powiedzmy <laughs> zielonej, karta Uzdrawianie serca, uleczenie serca ma przesłanie następujące. Najpierw jest opis minerałów i roślin, które znajdują się, znajdują się na tej karcie, a potem jest przesłanie. Serduszka okazałe leczą złamane serca oraz rany zadane poprzez problemy w związku. Natomiast szmaragdy są małymi błyszczącymi kryształami, które leczą nasze uczucia. I przesłanie. Złamanie serce czy złamane serca to jedna z najcięższych do wyleczenia ran, gdyż często podchodzimy do tego w zły sposób, zachowując się stoicko albo wybuchając złością lub zagłębiając się w nieproduktywne użalanie się nad sobą i odwracanie swojej uwagi od odczuwania tych emocji. Odczuwaj swoje autentyczne emocje, uszanuj je i dawaj im upust, torując drogę do prawdziwego uleczenia. A teraz afirmacja. Boli mnie serce, odczuwam ból i potrafię wskazać jego źródło. Pozwalam sobie tego doświadczyć, mimo że jest to trudne. Szanuję doświadczenia mojego serca i uzdrawiam ból. Więc osoby, które wybrały tą kartę, albo uświadamiają sobie, albo sobie nie uświadamiają, że wszelkie ich problemy na poziomie zewnętrznym mogą wynikać na przykład z niepogodzenia się ze stratą jakąkolwiek, czy związku, czy jakiegokolwiek, jakichkolwiek relacji międzyludzkich. To może być partner, partnerka, to może być przyjaciel, przyjaciółka, strata, czyli śmierć osoby bliskiej, Relacje matka-ojciec, to znaczy matka-syn, matka-córka, ojciec-syn, ojciec-córka, z rodzeństwem i tak dalej. Także zastanówcie się, dlaczego akurat wybraliście tą kartę, czego to u Was dotyczy, bo nie tylko e, jakichś relacji partnerskich, miłosnych. E, Zapewne ma u niektórych to szersze znaczenie, e, szersze odzwierciedlenie w Waszym życiu w stosunku do innych ludzi, którzy Was, nie wiem, akurat może w tym momencie zranili, czujecie się źle z tym. Wasz szef, nie wiem, współpracownik, kierowca w samochodzie obok i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, przechodzę teraz do następnej karty. Osoby, które wybrały kartę pośrodku, kartę szamańską, to jest dąb. On ma, jeszcze raz powtórzę Wam, jakie hasła napisane na karcie. To jest mężczyzna, północ, słońce i ogień. Czyli to będzie się wiązało z takimi hasłami u Was, może z jakimś mężczyzną, ale niekoniecznie, z żywiołem ognia, ze słońcem, tak? Słońce jest żywiołem ognia i północną stroną świata. A teraz opis z książeczki. Jestem potężnym dębem. Jestem siłą i długowiecznością. Moja potężna obecność zwiększa pewność siebie i Twoje możliwości. Jesteś we właściwym miejscu i czasie. W moim cieniu poczujesz się bezpiecznie oraz uzyskasz schronienie. Moja witalność i wydajność są Twoje. Magia żołędzia ożywia relacje. Poprzez moją odwieczną energię masz możliwość uzdrowienia. Jestem odważnym wojownikiem. Tutaj, słuchajcie, jest bardzo krótki opis i może powierzchowny. E, powiem Wam parę słów, e, e, co oznacza e, e, sformułowanie w, w tym opisie, e, że uzyskasz schronienie i e, moja witalność i wydajność są Twoje. To jest po prostu najzwyklejsze w świecie przytulenie się do drzewa. Może akurat w tym czasie potrzebujecie mocnego uziemienia, które da Wam drzewo dębu. Także skorzystajcie z tej okazji. Może znajdziecie gdzieś żołędzia na swojej drodze i poczujecie przemożną chęć zabrania go ze sobą i um, No po prostu zakopania gdzieś koło swojego domu, żeby wyrosło z tego drzewo. Zróbcie to. Albo może też mm, poczujecie potrzebę szukania swoich korzeni. Otóż dąb w ogóle we wszystkich wierzeniach pogańskich zazwyczaj jest i był świętym drzewem. Tak samo jak u Słowian, u Celtów, u właśnie tak jak w tej karcie, u Indian. U Słowian, czyli u naszych przodków, dąb był świętym drzewem. Dąb był poświęcony najwyższemu bogowi Słowian. Dąb, z dębem mamy skojarzenia również drzewa genealogicznego, czyli naszych przodków, naszych korzeni. Z dębem mamy skojarzenia jako no, odwiecznym drzewem. W cieniu dębu yy, zawsze możemy się schronić, tak jak było napisane w tej książeczce. Poza tym dąb również żywił społeczność wiejską, ponieważ żołędzie kiedyś były przerabiane na masę i jedzone, to było coś w rodzaju ziemniaków, tak? Mają bardzo dużo witamin odżywczych i mikroelementów, które pozwalały po prostu żyć. Drzewo jest, dąb w wierzeniach słowiańskich jest świętym drzewem, pod którego korzeniami jest świat Nawi, natomiast nad koroną jest świat najwyższego Boga Słońca. Dąb przewija się w różnych baśniach i bajkach dla dzieci, także to jest bardzo potężny, potężny symbol, potężny archetyp i osoby, które wybrały tą kartę, niech zastanowią się w pierwszym momencie, z czym Wam się kojarzy dąb, jakie macie z tym skojarzenia i może po prostu pójdźcie za tymi skojarzeniami i a jak Wam to się zrealizuje, powiedzmy, w ciągu tych najbliższych dwóch tygodni, no to trudno powiedzieć, ale może po prostu ta karta i hasło dąb będzie wyzwalaczem do czegoś, tak, u Was. Dobrze, już Wam opisuję ostatnią kartę z tego rozdania, z karty wiadomości od posłańców. Dobrze, mamy tutaj ostatnią kartę, która leżała po prawej stronie, to jest wiadomość od posłańców. Przesłanie jest następujące. Poznaj swoją moc. Masz wybór we wszystkim, twoja moc rodzi się w tej wolności.
Lecz wraz z tą wolnością wyboru kroczy ciężar odpowiedzialności. Aby poznać swoją moc, musisz przyjąć odpowiedzialność za swój udział we wszystkim, czego doświadczasz. Nawet wtedy, gdy narzucasz swoją wolę innym, albo wtedy, kiedy nosisz uzdę albo siodło i ktoś inny jedzie na twoich plecach. Poczuj tą moc i wyzwól ją w sobie. Dobrze, o co tutaj chodzi? Chodzi y, oczywiście o obrazek i y, o konotację z koniem. Koń jest bardzo silnym zwierzęciem mocy. Koń jest zwierzęciem mocy, które wiąże się z wolnością. Y, z wolnością wyboru, wolnością fizyczną, y, jakąkolwiek wolnością na każdym poziomie. Również z gorącą krwią. Taką konotacją z kartą konia może być karta rydwanu w kartach tarota, w arkanach wielkich, więc jest to odwaga, jest to właśnie wolność, wolność wyboru, samorealizacji. Ale osoby, które wybrały tą kartę i chciałyby się czegoś więcej dowiedzieć, jak mogą przepracować to przesłanie, które wyżej y, przytoczyłam z książeczki, y, znajdźcie sobie w internecie konia jako zwierzę mocy i y, y, poczytajcie, jak to do Was przemawia. Może w Waszym życiu na dzień dzisiejszy y, jest coś albo jest pragnienie tej wolności, y, wolności samej w sobie, tak? Albo y, jest kładziony nacisk na wybór. Może znajdujecie się w sytuacji pozornie bez wyjścia, albo w sytuacji, w której ktoś odcina Wam możliwość wyboru. Więc ta karta wskazuje na to, zawsze masz wybór. Tak jak, słuchajcie, to było, to mi się kojarzy z filmem Młodzi Gniewni, kiedy Michelle Pfeiffer mówiła jako nauczycielka do tych swoich uczniów, młodych gniewnych właśnie, zawsze masz wybór, jak umrzesz. Czy będziesz stał dumnie, kiedy ktoś ci przyłoży pistolet do głowy, czy narobisz w portki ze strachu. Nawet do końca masz wybór. Czyli to jest ekstremalny może przykład, jak, jak to przytoczyłam z, <laughs> z filmu Młodzi Gniewni, ale chciałam Wam uświadomić, że w każdej sytuacji macie wybór. Nawet w jakiejś, kiedy jesteście w jakiejś pułapce, nie wiem, mentalnej albo fizycznej, to ta możliwość wyboru daje Wam możliwość zmiany swojej, swoich myśli, a przez to swojego zachowania i co za tym idzie zmianę sytuacji. Ale pamiętajcie, że z wolnością wyboru również wiąże się odpowiedzialność. Więc ym, każda, każdy wybór ponosi za sobą konsekwencje. Nie ma tak, że nasze wybory nie wiążą się z konsekwencjami. Raz wiążą się z większymi, raz z mniejszymi. I chodzi o to, żeby nie uciekać od tej odpowiedzialności za swoje wybory i nie uciekać od konsekwencji, kiedy ten wybór okaże się błędny czy tragiczny w skutkach. Tak? Także tutaj jest wielopłaszczyznowe przesłanie, ale ogólna taka główna linia jest yy, zawsze masz wybór i ten wybór jest Twoją największą wartością i Twoją największą mocą i siłą, yy, bo nikt Ci tego nie zabierze. Żaden człowiek nie zabierze Ci wyboru, tego Twojego głosu wyboru, głosu yy, jakiegokolwiek, czy to wyboru rozsądkowego, czy wyboru serca. Yy, to jest coś niemierzalnego, niematerialnego i nie można tego człowiekowi zabrać. Nawet pozornie, kiedy człowiek znajdzie się w pułapce, czy to fizycznej, czy mentalnej, czy emocjonalnej. To inni ludzie, trzeba sobie uświadomić, że to inni ludzie próbują narzucać nam swoją wolę i odebrać możliwość wyboru, ale tak naprawdę ten wybór jest, czy ja się zachowam w tej sytuacji tak czy inaczej i e, jakie to pociągnie za sobą konsekwencje. Okej, to było wszystko na dzisiaj. To był ostatni film z tego cyklu. Chyba że będziecie chcieli jeszcze kolejne filmy o wybierz kartę, to napiszcie mi pod, pod tym filmem komentarze, to ja się przychylę do Waszych próśb. Nie wiem, jak to w ogóle się udało przez ten cały czas. Może też napiszcie, czy cokolwiek Wam, jak to się u Was zrealizowało, tak? Bardzo mnie to ciekawi, czy, czy to w ogóle zadziałało. Dobrze, dziękuję Wam za uwagę, dziękuję za chęć wzięcia udziału w tym moim małym eksperymencie przez te y, y, parę miesięcy. Y, dziękuję jeszcze raz, do następnego, do usłyszenia, do zobaczenia.